Siemaneczko. Witam was w nowej serii o nazwie Blockade 3D, czy jak się to inaczej nazywa. Okej, czyli zapisano mi rzut ekranu, dziękuję. Ale podczas nagrywania mnie jakiś debil zabija. Jak widać, to jest cheater, cheatują. Cały czas cheatują, o tam jest. A to tam jest. Jakby ktoś go zabił, on cały czas strzela nam headshoty i to jest minus. Minusujcie tego gościa. Ale kurde, no patrzcie, co za debil, on strzela chyba z powietrza. Czy z czegoś tam. On z boku, no patrzcie. Tak się nie da grać. I patrzcie. Oczywiście mój nick. Tutaj macie zaznaczony na Steamie. Jak zawsze mnie zabije debil. Jak ktoś tego typa zabije? Nawet jak kucnę. I patrzcie, cheater. On cheatuje. Oczywiście schowam. On cheatuje. No co to za cheaty? Sobie się schowam tu. Nic. Już lepiej wyjść z tego serwera. Okej, ja sobie uciekam. A teraz mnie... No jak? I patrz, no. Więc ja z tego serwera wychodzę i kurde widzimy się po cięciu, bo to jest debil zasrany, więc cześć. Siema, witam was po cięciu. Ponieważ ten typ na tamtym serwerze nas cały czas zabijał, no to teraz jestem w niebieskiej, jak widzicie. Po mojej łapce. No i co? Pewnie widzieliście tą grę u Hogatego. Zabiłem go? Tak, zabiłem. Oczywiście ja mam M3 broń, mój poziom to trzeci. Wow, gdzie on? Gdzieś on mnie trafił. Typol.
No jak? Strzelałem do niego. A, bo muszę pamiętać, że ta broń. Lot. Chyba. Ta dystans. Ja sobie wezmę MP5, a tu ma słaby damage, a to nie wiem, czy ma trochę słabszy dystans, 15, więc MP... O, ósemka jest już. Fuck, on odchodzi od mojej broni i się mnie boi. Cykow. Patrzcie, jaki head. O, tutaj oni przybywają, więc im rzucę granata. Pod G mam granata, więc pod Q się ma bazukę i TNT. Tak w Minecrafcie. Palnąłem kogoś? Nie. Granat już pewnie dawno wybuchł, a że nikogo nie palnął. A chcę kogoś palnąć. No! Widzieliście to? LOL. No jest słabszy ode mnie, ale mi dało heta. Do gościa nie mogę dojść. Fajna mapa. Dostał. Fall. Dziękuję. Fuck! Granat. Mam nadzieję, że zdążyłem rzucić. Mam taką nadzieję. Ale co? Będę musiał cały czas zerkać na czas. Więc widzimy się po kolejnym cięciu. Więc cześć. Papa no i yo. Cześć. Słuchajcie, ja usłyszę taki dźwięk, że po prostu mi zatrzymało, a jak mi zatrzymało, no to wtedy zacznę od nowa nagrywać i tak cały czas. O, na dół zszedł. Widzieliście typa? Taki tajemniczy. Ma zszedł na dół. Nie może wyłazić. Plecy. Dzięki, typie, wiesz? Dzięki! O ile jesteśmy lepsi. Więc będzie git.
Ło! A, mój granat nikogo nie wybuchł, nie wybumbował. Tak to powiem. No jak to? Oczywiście to widzieli, kuźwa. Oczywiście to widzieli. I tak będę musiał robić chyba cięcie i tak dalej, i tak dalej, ponieważ moja mama będzie mnie wołała. Pewnie, żebym jej tam pomógł, ale ja jej pomogę. Fuck. A! Dostał! Dostał z granata. Fucking bitch. Jest. No, spróbuj teraz MP5. Mam mocniejszy damage. To. M14 ma mocniejszy damage, czyli dwa strzały już? Po gościu, spoko. M3, M14. O kuźwa, co on mnie tak zabija? Dystans on ma większy, to był typ. Siema. 19 poziom to on jest lepszy. Stanowczo, bo on wcześniej pewnie zaczął torgować, znalazł to i od razu pyknie, zapieprza i już. <laughs> Że tak to ujmę. Sobie stał, to headshota strzela i... Czyli... Uwaga, nie wiem, gdzie mam mój telefon. Właśnie mi wiadomość przyszła. Albo ktoś coś nagrywał, albo TPI, albo... Fajna broń. Witam pana. Co się stało? Kakao się wlało. Jak spadł, fajnie. Ale niezłą sobie skrytkę typ zrobił. O fuck, on tu idzie. Fuck. On tu szedł. Kuźwa. Ciekawe, co na to powiedzą. W wylocie wybuch. W locie wybuch. Ściany przy ścianie.
Trafił mnie granatem. No nieźle, typie chujowy. Spróbuję to rzucić. A, jak fajnie mnie zaszedł. Co za typ. Jeżeli ktoś ma tą grę i chciałby bardzo ze mną zagrać, to się nie krępujcie. Piszcie do mnie w komentarzach. Będzie fajnie.